Dzień dobry. Zanim omówimy temat skały i surowce mineralne, chciałabym, abyśmy sobie przede wszystkim wyjaśnili, czym te skały są. Litosfera, jak już wiemy, to jest zewnętrzna część naszej Ziemi. Składa się ze skorupy ziemskiej i z cienkiej, twardej warstwy perydotytowej, która przyklejona jest jakby do tej skorupy ziemskiej od spodu. Tak czy siak jest to ten fragment naszej planety Ziemi, który pływa w astenosferze, to znaczy pływa w magmie. Litosfera zbudowana jest ze skał, natomiast skała jest to mieszanina minerałów. E, tych samych bądź różnych. Natomiast co to jest minerał? Jest to pierwiastek bądź związek chemiczny, który powstał w sposób naturalny. Tak w skrócie. Skały, jeżeli chodzi o ich powstawanie, czyli genezę, możemy podzielić na skały magmowe, osadowe i metamorficzne. Skały magmowe, jak sama nazwa mówi, są to skały, które powstają ze zastygłej magmy bądź lawy. Czyli mówiąc inaczej, są to skały, które powstają pod ziemią, kiedy zastyga nam magma, bądź na powierzchni ziemi, kiedy wylewa się nam lawa, prawda? Skały, które powstają z zastygniętej, zastygłej w głębi ziemi magmy, nazywamy skałami jawnokrystalicznymi. Co to znaczy? To znaczy, że widać w nich poszczególne, tutaj mamy granit, on jest, on jest generalnie oszlifowany w dużej mierze, więc widzimy poszczególne kryształy. Dlatego te skały nazywamy skałami jawnokrystalicznymi. Natomiast kiedy wylewa się na powierzchnię lawa i zastyga, no tutaj, proszę Państwa, raczej kryształów nie widzimy, dlatego te skały nazywamy skałami skrytokrystalicznymi. Ok. I teraz, moi kochani, przykłady skał właśnie głębinowych, czyli tych zastygłej magmy jawnokrystalicznych, to chociażby granit. Przykłady skał mm, wylewnych, czyli skrytokrystalicznych, to chociażby bazalt.
Skrytokrystalicznych.
Skały mm, osadowe. Jak sama nazwa mówi, skały osadowe powstają w wyniku osadzania się czegoś gdzieś. Moi kochani, mogą nam osadzać się trzy rzeczy. Mogą nam się osadzać okruchy skalne, dlatego będą skały osadowo-okruchowe. Mogą nam osadzać się szczątki organiczne, dlatego będą osadowe organiczne i mogą wytrącać się również związki chemiczne, chemiczne z wody na przykład, dlatego będą skały osadowe chemiczne. I tak, proszę Państwa, skała okruchowa to będzie taka, która powstanie, osadowa okruchowa, która powstanie w wyniku osadzania się okruchów skalnych. Przykład. Wyobraźmy sobie, że płynie rzeka. Rzeka niesie piasek. Ten piasek jest transportowany do jeziora albo do morza i na dnie morza ten, tenże się gromadzi, na dnie rzeki również. I proszę Państwa, kiedy warstwa na warstwie ten materiał się gromadzi, piasek może ulec takiemu sprasowaniu pod wpływem ciśnienia warstw, które są coraz wyżej i z piasku powstanie nam piaskowiec. Pamiętajcie, że sam piasek jest też skałą, tylko on będzie luźny. Natomiast piaskowiec będzie skałą zwięzłą, czyli to wszystko będzie posklejane do kupy. Jeżeli rzeka nam niesie muł, to będzie mułowiec skałą. Jeżeli ił, to będzie iłowiec. Więc skały okruchowe są to skały, które powstają z nagromadzenia się okruchów skalnych. Proste. Ok. Proszę Państwa, skały mm, osadowe organiczne. Wyobraźmy sobie, że mamy morze, a w tym morzu żyją organizmy morskie. Czy one są wieczne? Nie. One w pewnym momencie zrobią... No dokładnie. I co się dzieje z takim organizmem? No proszę Państwa, jeżeli to jest małż, to ta część y, tej tkanki takiej miękkiej, ona będzie zjedzona przez inne y, organizmy, bądź się po prostu, nie wiem, rozłoży, zgnije, tak, i tak dalej. Natomiast y, co się stanie z muszlą? Muszla opadnie na dno. Y, Czy my mamy świadomość, że na dnie oceanów tak naprawdę może być cmentarzysko takich właśnie twardych szczątków? No tak. I teraz te szczątki spadają jeden, jedne na drugie, jedne na drugie, tworzy się warstwa, takie gromadzenie się szczątków nazywamy sedymentacją. I teraz, proszę Państwa, co się dzieje? Te szczątki się gromadzą, warstwa jest coraz większa, ta na dole jest najbardziej sprasowana i z tego, proszę Państwa, co nam powstanie? Skała osadowa organiczna. I taką skałą osadową organiczną, właśnie tak powstającą, jest, moi kochani, tutaj nawet mamy właśnie pokazane te szczątki, mamy, proszę Państwa, wapień. Ok, a więc, moi kochani, mamy skałę wapienną. Inną skałą osadową, ona troszkę inaczej powstaje, kiedy drewno nam się przewraca w jakieś bagna i tak dalej, drzewo. Węgiel, moi kochani, mamy węgiel, ale o tym, jak powstaje węgiel, już sobie mówiliśmy, więc nie wracamy do tego. Czyli są to skały osadowe organiczne. Bronek trzęsie nam stołem. Proszę Państwa, z nagromadzenia się szczątków organicznych. Ok, skały osadowe chemiczne. Proszę Państwa, jak to kiedyś leżało u mnie w klasie na parapecie, to ludzie mówili, myśleli, że leży kawał mięsa. Nie, to jest sól. Ona jest różowa, ponieważ są w niej minerały, które ją zabarwiły na różowo. Natomiast sól kamienna. Każdy z Was na lekcjach przyrody robił takie kryształki soli, roztwór wodny soli, patyczek, nitka i to woda odparowywała i krystalizowała sól. Dokładnie, w wyniku odparowania wody mamy, proszę Państwa, chociażby sól kamienną, czyli jest to skała osadowa, chemiczna w wyniku wytrącania się kryształków soli z roztworu wodnego. Ok, proszę Państwa, to były skały osadowe. Zostały nam skały metamorficzne. Metamorfizm to jest przeobrażenie, dlatego inna nazwa są to skały przeobrażone. Proszę Państwa, przeobrazić skałę to zadziałać na nią wysoką temperaturą albo wysokim ciśnieniem, albo tak naprawdę jednym i drugim. I teraz, gdzie takie warunki są? Najczęściej takie warunki są w głębi ziemi. My już wiemy, że, że płyty, płyty są w ruchu i jedna płyta zanurza się pod drugą, tam jest gorąco i wysokie ciśnienie i może dojść na przykład do sprasowania, do sprasowania skały. I teraz zobaczcie, to jest granit, a to jest granit sprasowany, czyli gnejs. Nie zauważyliście, że one są podobne, tylko w gnejsie widać, że to była potężnie splaskacone, zgniecione pod wpływem potężnego ciśnienia i nam te kryształy się jakby rozjechały, więc one mają takie, tworzą takie smugi, a granit nieprzeobrażony ma piękne kryształy takie kształtne, a te są takie rozjechane. Widzimy? Czyli skała magmowa, a tu jest skała metamorficzna. Proszę Państwa, metamorfizm może być jeszcze i inny. Możemy wyobrazić sobie taką sytuację, że mamy <clears throat> wapień, gdzieś nieopodal wybucha wulkan, wypływa lawa, bu, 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 płynie, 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 przepłynie się po tym wapieniu. Jeżeli ona się przepłynie po wapieniu, to ona go przetopi. Wiecie, co z niego potem powstanie? Marmur. Musicie wiedzieć, że przetopiony wapień to nic innego jak marmur i marmur jest skałą przeobrażoną. Myślę, moi kochani, że skały są, są proste. Nauczcie się tych przykładów, które mają, które są również w podręczniku, bo to, bo to nie zginie. Jeszcze raz, skały magmowe, osadowe i metamorficzne. Magmowe to skały, które powstają z zastygłej magmy w głębi ziemi bądź lawy na powierzchni. Te na powierzchni nie mają widocznych kryształów, czyli są skrytokrystaliczne. Te w głębi mają widoczne, więc jawnokrystaliczne. Osadowa, okruchowa, organiczna i chemiczna. Osadowa nagromadzenie się okruchów różnej wielkości, więc różna skała. Dalej, organiczna nagromadzenie się szczątków organicznych, roślinnych bądź zwierzęcych. Mówiliśmy o wapieniu zwierzęcym i o węglu roślinnym. Chemiczna, proszę Państwa, wytrącanie się z roztworów, chociażby soli. Natomiast skały metamorficzne to jest przeobrażenie skał już wcześniej istniejących przez ciśnienie i temperaturę. Najczęściej w głębi ziemi, ale niekoniecznie, bo na powierzchni też lawa może potraktować nam odpowiednio skały. To tyle, jeżeli chodzi o genezę skał. Jakie skały występują w Polsce, moi kochani? E, musimy wiedzieć, że niedawno był lodowiec i tak naprawdę w siódmej klasie to my musimy mieć świadomość, że my bardzo dużo rzeczy możemy zwalić na lodowiec. I teraz trzy czwarte powierzchni naszego kraju pokrytych jest skałami, które są y, pozostałością po lodowcu. Wiem, że jak lodowiec był, to pozostawiał nam kupę śmieci zwanej moreną, prawda, denną i tak dalej. I w związku z tym bardzo dużo skał jest pochodzenia y, właśnie związanych z działalnością y, lądolodu na terenie polskim. Natomiast uwaga, czym się różnią skały od surowców mineralnych? Hm. Surowce mineralne, moi kochani, to skały, które człowiek Mm, chce mieć, czyli traktuje jako coś, co dla niego jest ważne i będzie to wydobywał. Czyli takie skały, które są gospodarczo potrzebne człowiekowi i on będzie z nich korzystał, będziemy nazywać surowcami mineralnymi. I teraz, czy Polska jest zasobna w surowce mineralne? Tak, Polska ma kilkadziesiąt różnych surowców mineralnych, czyli skał użytecznych i potrzebnych człowiekowi. Z tego kilkanaście to są takie naprawdę mega, <laughs> mega, moi kochani, ważne. Surowce mineralne możemy podzielić na takie cztery grupy. Metaliczne, Energetyczne, chemiczne i skalne. Surowce metaliczne to takie, z których będziemy mogli pozyskiwać, tworzyć metale. I tutaj mamy rudy żelaza, rudy miedzi i rudy cynku i ołowiu. To są surowce, które w Polsce występują. Surowce skalne to piaski, żwiry, gliny, wapienie, granity na przykład, tak? Surowce chemiczne to będzie sól kamienna, sól potasowa, siarka, fosforyty. Natomiast, proszę Państwa, surowce energetyczne to takie, które nam dają energię, czyli to będzie, proszę Państwa, węgiel kamienny i węgiel brunatny, to będzie ropa naftowa i to będzie gaz. To są przykłady surowców mineralnych, jakie w Polsce jak najbardziej mamy. Rudy żelaza, te, które były dobre, już są wykorzystane i ich tak naprawdę możemy powiedzieć, że nie mamy, bo w okolicy Suwałk, północno-wschodnia Polska, tam mamy, moi kochani, zielone płuca Polski, czyli jest to teren um, przez Stowarzyszenie Gmin jakby chroniony. Jest założenie, że tych surowców nie będzie się wydobywać, nie będzie się tworzyć y, y, działalności gospodarczej, która degraduje środowisko. W związku z tym, po drugie, one zalegają bardzo głęboko, więc ich wydobycie jest tak naprawdę mało opłacalne i, i, i skutkuje negatywnymi konsekwencjami dla środowiska. W związku z tym nie traktujemy ich jako, jako złoża perspektywiczne. Natomiast powiedziałam, te rudy, które wydobyto, to wydobyto. Z żelaza robimy stal. W Polsce są huty, ale o tym będziemy mówić. Rudy miedzi. Rudy miedzi, proszę Państwa, występują rejon Lubin, Polkowice, Głogów, tak mniej więcej w takim, w takim obszarze na Dolnym Śląsku. I teraz do czego jest nam potrzebna miedź? Musicie wiedzieć, że rudą miedzi, ja Wam pokażę rudę miedzi. O, proszę bardzo. To jest, moi kochani, ruda miedzi. Fajnie, nie? W ogóle nie jest pomarańczowej, nie świeci i nie jest złotowego koloru. No właśnie. Proszę Państwa, w tej miedzi pierwiastek miedzi stanowi około jednego procenta. Co to znaczy? My musimy tak naprawdę kupę kamieni przerobić, żeby pozyskać z nich tak naprawdę prawdziwą miedź. W związku z tym domyślamy się, że wydobycie miedzi i sama miedź będzie bardzo, bardzo droga, ponieważ strasznie pracochłonne jest produkcja tej, tejże właśnie miedzi, dlatego miedź jest bardzo, bardzo droga i mm, moi kochani, tam gdzie jest wydobycie miedzi, czyli rud, od razu jest huta, żeby to tworzyć, bo tych kamieni nie opłaca się daleko przewozić. Ale my nie o tym. Do czego wykorzystujemy miedź? Miedź, proszę Państwa, wykorzystujemy, nie, miedź nie wchodzi w reakcję z wodą, więc jest wykorzystywana do na przykład pokryć dachowych. Jest wykorzystywana do tworzenia różnego rodzaju rur, rynien, do instalacji, nie wiem, centralnego ogrzewania. Ale miedź również ma zastosowanie w elektryce czy w elektronice, więc jest rzeczywiście bardzo cennym metalem. Ok, idziemy dalej. Cynk i ołów. Cynk i ołów wykorzystamy, wydobywujemy w rejonie Olkusza, Wyżyny Śląskiej, tutaj tak, Wyżyna Śląska w kierunku Wyżyny Krakowsko-Częstochowskiej. I teraz, moi kochani, do czego wykorzystujemy cynk? Cynk również jest potrzebny do na przykład pokrywania elementów metalowych, po to, żeby one nie rdzewiały. Czyli ktoś mówi, że daje coś do Ocynko-, ocynkowania, tak? Czyli pokrycia taką warstwą, która zabezpieczy przed korozją. Ołów wykorzystujemy w produkcji chociażby akumulatorów, w produkcji farb, w produkcji kwasu siarkowego, więc też jest bardzo, bardzo, bardzo potrzebny. Ok, moi kochani, to są surowce metaliczne, surowce skalne. No cała północna i środkowa Polska to piaski, żwiry i gliny. Spróbujcie wybudować dom, wybudować drogę bez piasku i żwiru i w ogóle, więc jest to bardzo ważny materiał y, budulcowy, również do produkcji ceramiki. Natomiast, proszę Państwa, rejon wyżyn to chociażby, moi kochani, wapienie na Wyżynie Kieleckiej, Wyżynie ym, Krakowsko-Częstochowskiej, Wyżynie Lubelskiej. Wapienie wykorzystywane są chociażby do produkcji, do produkcji cementu. Rejon Sudetów, moi kochani, to kamieniołomy, w których mamy bazalty, granity i marmury. I je wykorzystamy w budownictwie. Zobaczcie, krawężniki, kostka brukowa, granitowa, yy, parapety w domach, schody, podłogi i tak dalej, więc to jest rzeczywiście bardzo ostatnio popularny yy, surowiec skalny. Surowce energetyczne, węgiel kamienny. No, mówi się, proszę Państwa, że Polska węglem stoi. Chciałabym, żebyśmy yy, powiedzieli sobie, jakie są różnice między węgiel kamiennym a węglem brunatnym. Od razu widzicie, że w lewej ręce, czyli po Waszej prawej stronie, mam węgiel brunatny, a w prawej ręce mojej mam węgiel kamienny. Mrówka. Sio. Okej. Moi kochani, i teraz tak. Jak już widzicie, ten mi się kruszy cały czas. Ten mi się cały czas kruszy. Węgiel brunatny jest młodszy. W nim, jeżeli się dobrze przyjrzymy, nie wiem, czy tutaj akurat nam się uda zobaczyć, uda. Zobaczcie, widzimy fragmenty nieprzetworzonego drewna. Widzicie to? Takiej rzeczy nie zobaczymy już w węglu kamiennym. Węgiel kamienny jest starszy, bardziej przypomina rzeczywiście skałę. Ten tak nie brudzi, zobaczcie, moja ręka od węgla brunatnego, a moja ręka od węgla kamiennego. W tym nie ma tyle wody, co w tym. Ten jest bardziej zbity niż ten. Ten jest bardziej kruchy, ten nie. Ten zalega głębiej, bo wcześniej powstał, jest bardziej sprasowany, tak? I w nim proces uwęglenia trwał dłużej, więc możemy powiedzieć, tu jest więcej węgla w węglu. Natomiast ten dużo nieprzetworzonego jeszcze drewna, więcej wody, bardziej kruchy, mniej węgla w węglu i zalega wyżej. Dlatego, proszę Państwa, ten węgiel wydobywamy w Polsce metodą odkrywkową, bo on zalega stosunkowo płytko, więc robimy dziurę w ziemi, wydobywamy węgiel i tyle. Do tego musimy zjeżdżać pod ziemię, bo on zalega dużo, dużo głębiej. Węgiel kamienny występuje, proszę Państwa, na Wyżynie Śląskiej, w lubelskim Zagłębiu Węglowym w okolicy Bogdanki. Pamiętajmy, że tam jest jedna kopalnia, natomiast na Górnym Śląsku tych kopalni jest znacznie, znacznie więcej. Węgla mamy jeszcze na kilkadziesiąt lat, więc spokojnie. Do czego go wykorzystujemy? No chociażby do ogrzewania swoich domów, ale przede wszystkim do produkcji energii elektrycznej. Pamiętajmy, że prąd w Polsce produkowany jest na bazie albo węgla brunatnego, albo węgla kamiennego. Teraz mówimy o węglu kamiennym. Natomiast węgiel brunatny główne jest wykorzystywany tylko i wyłącznie do produkcji prądu i główne regiony wydobycia węgla brunatnego to okolice Bełchatowa, okolice Konina, Koła i Turku i, proszę Państwa, okolice Bogatyni. Tam wydobywamy węgiel, węgiel brunatny i pamiętajmy, gdzie wydobywamy węgiel brunatny, od razu mamy elektrownię opaloną węglem brunatnym, bo węgla brunatnego nie opłaca się transportować, więc tam, gdzie węgiel, tam od razu jest elektrownia, spalany i produkowany prąd. No i największa elektrownia w Polsce, elektrownia Bełchatów, opalana węglem brunatnym. Proszę Państwa, gaz ziemny wydobywamy na, w rejonie Wielkopolski i gaz ziemny wydobywamy w rejonie Podkarpacia, chociażby w rejonie Przemyśla. Natomiast, moi kochani, gaz ziemny wykorzystujemy do y, ogrzewania naszych domów, wykorzystujemy w przemyśle, również w przemyśle chemicznym. Nie wykorzystujemy za bardzo gazu ziemnego do produkcji energii elektrycznej, ponieważ jakby mamy tego gazu wcale niedużo i my gazu musimy jeszcze kupować, bo ten, który mamy, jest go za mało. Co z ropą naftową? Ropa naftowa często towarzyszy gazowi ziemnemu, więc znowu okolice Krosna, okolice Gorzowa Wielkopolskiego czy w strefie ekonomicznej, czyli w szelfie Bałtyku na północ od Rozewia. Tam mamy ropę. Znowu, nie mamy jej wiele, więc musimy ropę też kupować, importować. Z ropy robimy chociażby paliwa, więc ona jest jakby bardzo ważnym surowcem energetycznym. Surowce energetyczne głównie do produkcji energii różnej. Natomiast nie zapominajmy, że węgiel, ropa, gaz wykorzystywane są również chociażby w przemyśle chemicznym i z węgla produkuje się przy pomocy węgla produkuje się również tworzywa sztuczne, więc o tym jak najbardziej musimy pamiętać. Głównym surowcem chemicznym, który, który, który mamy w Polsce, jest, proszę Państwa, sól kamienna. Sól kamienna jest w kilku odsłonach, bo duże regiony to środkowa Polska, możemy powiedzieć, to rejon Kłodawy, ale również, proszę Państwa, Wieliczka, Bochnia, Tarnów na południu, taka linia. I, i moi kochani, ta w centralnej Polsce jest solą starszą, zalega znacznie głębiej, natomiast ta na południu jest solą młodszą. Sól wykorzystujemy głównie w przemyśle chemicznym, spożywczym. Sól jest konserwantem, sól jest, mamy kwas solny, w, w produkcjach chemii gospodarstwa domowego, tak? Więc ma powszechne, powszechne zastosowanie, jest ważnym surowcem i mamy tak naprawdę tej soli całkiem sporo. Pamiętajmy o tym, że solą sypiemy również drogi zimą, żeby było bezpieczniej. Krótka powtórka. Proszę Państwa, węgiel kamienny występuje w trzech jakby odsłonach. Zagłębie lubelskie, Zagłębie górnośląskie i dolnośląskie. Uwaga, w dolnośląskim zamknięto wszystko, wszystkie kopalnie. To, co się dało wydobyć, już wydobyto i po prostu tutaj już węgla się nie wydobywa. To, co zostało, niekorzystnie zalega, cienka grubość pokładów, więc nie opłaca się. Najwięcej węgla wydobywamy w tym regionie. Tutaj powiedziałam, tak naprawdę jedna kopalnia. Węgiel brunatny Jak widzimy, węgla brunatnego są różne jakby łaty. Najwięcej węgla wydobywamy oczywiście w regionie Bełchatowa, Konin, Koło, Turek, powiedziałam, w tym regionie i Bogatynia. Tutaj są trzy główne miejsca wydobycia węgla brunatnego. Gaz ziemny i znowu Podkarpacie mamy, proszę Państwa, te, teren mm, Kotliny Sandomierskiej nawet, prawda? Widzimy Wielkopolska i, proszę Państwa, na mm, pobrzeżu zachodnia część. Ropa naftowa, ropa naftowa, rejon szelfu na północ od Rozewia. Mamy, proszę Państwa, ym, doły jasielsko-sanockie, tak zwane Jasło, Krosno, y, Sanok i okolice Gorzowa Wielkopolskiego. Rudy miedzi, Lubin, Głogów. Tej miedzi mamy całkiem, całkiem sporo, mimo że nie wydaje się. Następnie, proszę Państwa, rudy żelaza. Ty, te, te rudy, o których mówiłam, są to rudy, których nie wydobywamy. I one są zasobne jakby w żelazo. Natomiast to, co mamy tutaj, to jest w dużej mierze wyeksploatowane. Rudy cynku i ołowiu, proszę bardzo. Rejon Olkusza. Następnie, moi kochani, siarka. Siarka jest surowcem chemicznym, ale my siarki ym, za dużo nie wydobywamy, ponieważ możemy pozysku-, pozyskiwać siarkę jako produkt uboczny w wyniku oczyszczania spalin z elektrowni chociażby. Sól kamienna, jak już powiedziałam, y, centralna Polska i Wieliczka, Bochnia, Tarnów, oczywiście w tej linii. Następnie solę potasową mamy tutaj, fosforyty. Gips wykorzystywany, Niecka Niedziańska, wykorzystywany w przemyśle związanym z budownictwem, wapienie, pas wyżyn, granity, region Sudetów i, proszę Państwa, również w tym regionie są bazalty.
Udało nam się Was zainteresować surowcami mineralnymi w Polsce, że nie zanudziłam Was, że to jest zrozumiałe. Tak naprawdę musimy się nauczyć, gdzie one występują i do czego są wykorzystywane. Życzę Wam powodzenia, owocnej, udanej nauki. Pokaż się, Bronek. Nie chcę się pokazać tym razem. Owocnej, udanej nauki, a moi kochani, na następnej lekcji będziemy już mówić o klimacie i pogodzie w Polsce. Serdecznie, serdecznie zapraszam. Pokazał się.